A dokąd idziemy?
Do Wieliczki. No, spaceruję po ulicach w Krakowie. E, no. O! Kto to jest? O! Kto to jest?
Ania!
Liwia!
Cześć! Cześć!
Grazie! Żabka. Liwia czeka na hot dog. Gdzie jest Wieliczka? A, tutaj! Wieliczka, kopalnia soli.
这耳朵越来越不行了。但是你想想，琥珀跟土豆的形状也差不多。
Genau, genau.
Żeby był przebieg i zamknięty, żeby nie wyleciał. No. Przytrzymujemy, przekazujemy. Uwaga na próg. A waszym zadaniem jest zaprowadzić teraz wszystkich z komory Korytno do komory Rzepki.
Mhm.
Proszę bardzo.
Długa droga.
No ale, ale tam był metan, bo metan jest gazem lżejszym od powietrza, więc fruwał niżej. To po tym ci górnicy orientowali się, że ten metan jest i trzeba się go pozbyć. To albo go przewietrzyli, albo go wypalali. Na trasie turystycznej do zobaczenia są co najmniej trzy. U nas to po polsku się mówi na to moja, twoja. Bo to <laughs> moja, twoja. Tak.
Moja twoja?
Moja, twoja.
Moja, twoja, moja.
Moja, twoja. Moja, moja.
Moja, twoja.
O, krzyżyk jeszcze, ten tutaj. Na dole jest krzyżyk.
Krzyż.
Tak. Mhm.
Mocno, mocno.
Nic nie dzieje.
Trzeba mocno, mocno. O, udało się. Uwaga. Trzy, cztery, start. Naciskamy.
O, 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 o!
I nastąpił wybuch.
O Boże.
Przepiękna komora Franciszka Karola, bardzo duża. Można sobie zabrać taki coś, o tutaj. Na pamiątkę taki coś.
Dziękuję. Kalafior biały.
A, 来自湖南。
Proszę bardzo, subskrybuj Daily Polchi. Dziękuję. Dziękujemy.
Dziękujemy.
Świeże powietrze i światło naturalne.
有点热啊。
好看。嘿，脱点了。